Roksana Wegiel wsiadla za kierownicę. Już ostrzega fanów, bede autem, ale nie wiem, jak się jezdzi autem. Roksana Wegiel od niedawna może pochwalić się pełnoletnością i prawdziwym przepisem na sukces. Już niedługo osiemnastolatka wyda nowa płytę, jej życie milosne także rozkwita, a niedawno została mama charcika wloskiego Szafira. Roksana wkracza w dorosłość na poważnie, wybrankiem jej serca jest dwudziestosześcioletni Kevin Mglej, który to ponoć może pochwalić się pełna akceptacja jej rodziców. Dzięki związkowi z dużo starszym partnerem Roksie może pochwalić się też niemałym zainteresowaniem mediów i najwyraźniej tytułem najmłodszej macochy w dziejach polskiego show biznesu. Przypomnijmy, że jej dwudziestosześcioletni ukochany doczekał się syna, który niedawno obchodził trzecie urodziny. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Młoda piosenkarka jest też bardzo aktywna na Instagramie, gdzie skrzętnie prezentuje perypetie życia codziennego. Nie wszystkim jednak podoba się ten nowy image i dojrzale przygody, które tam dokumentuje. Raz nawet została skrytykowana za wakacyjne fotki w stroju kąpielowym. Zobaczcie sami, Roksana Wegiel wygina się w kostiumie na piasku. Internauta poucza, że młoda jest estetyk odważne pozy, foto. Niedawno Roksana Wegiel oznajmiła swojemu półtora milionowemu gronu obserwatorów, że rozpoczyna własnie naukę jazdy, siedząc w wozie z dziecięcym fotelikiem na tylnym siedzeniu. Przedstawila fanom historię zza kierownicy w trzech aktach. Będę zaraz jeździła autem. Nagrywamy kulisy z Wawy i własnie nie wiem, jak się jezdzi autem. Nigdy tego nie robiłam. Wowno będzie grubo, będzie grubo. Trzymajcie kciuki za moją jazdę, powiedziała przejęta Roksie w pierwszej części swoich przygód. Na kontynuację nie musieliśmy jednak długo czekać. Godzinę później osiemnastolatka przyznała, że nastawienie cudowne. Już niedługo radzę uważać na drogach. Trzeci akt był już recenzja całego wydarzenia, w którym to młoda kursantka wyznała, że za kierownica czuję się jak ryba w wodzie. Jaram się kochani ta jazda autem. Świetnie się bawiłam, było super, szykujcie się na nowego kierowcę rajdowego, wyznała Roksana. Myślicie, że dobrze pójdzie jej kultowe zawracanie na rondzie?